Powiedzenie, które jest adekwatne zarówno w takich interpersonalnych relacjach, jak i biznesowych, że jesteśmy sumą pięciu najbliżej nas otaczających ludzi, a w tym przypadku pięciu najbliżej nas otaczających marek.
Mhm.
I zobacz, nawet jeżeli w tej chwili pokazywałeś mi nową, um, nową markę suplementową, prawda?
Mhm.
Markę, której nigdy nie widziałam. I kontekst, w którym ją zobaczę po raz pierwszy, po raz drugi, po raz piąty, będzie tym, który spozycjonuje tę markę w mojej głowie. Więc jeżeli ją zobaczę pomiędzy wyprzedażami w Lidlu, Biedronce, Żabce i wszystkich innych znakomicie rozwiniętych dystrybucyjnie sieciach, to będzie mi się kojarzyła w określony sposób.
Mhm.
Natomiast jeżeli ją zobaczę spozycjonowaną po, pośród topowych marek luksusowych, natychmiast podświadomie mój mózg będzie odbierał jako jedną z najbardziej prestiżowych marek i będzie o niej zupełnie inaczej myślał, co jest kluczowe. To nie tylko dla e, dobrostanu ego właściciela tej marki, sobie pomyśleć, ale fajnie, mhm.
Mhm.
ale także dla price pointu, czyli dla tej ceny, którą możemy położyć przy, przy tym produkcie, ale także przy dystrybucji, do kogo dotrzemy i, jakie, i, i całym, cały łańcuszek powiązań zupełnie inaczej się układa.